Dzień doberek. Dobry wieczór. Witam wszystkich z Zielonej Wyspy. Z Zielonej Wyspy, czyli Anglii. Wielkiej Brytanii, Anglii. Jak zwał, tak zwał. Nie było mnie tutaj 3 lata. I pomyślałem sobie, bo dzisiaj taka rzecz cały czas chodzi za mną, jak tylko dotarliśmy tutaj na miejsce, czy ta Zielona Wyspa jest naprawdę taka zielona? Jak jeszcze mieszkaliśmy w Anglii, a mieszkaliśmy tutaj kilkanaście lat, przeprowadziliśmy się w 2003 roku, w 2017 opuściliśmy Anglię. Za każdym razem, kiedy wjeżdżałem z Europy promem na wyspę, myślałem sobie, Boże, jak tu zielono! Jak tu pięknie, jak tu zielono! Coś niesamowitego. Czułem takie wręcz gilgotanie w środku, jakbym po prostu znalazł się w jakimś cudownym ogrodzie. Nie wiem, czy mieliście kiedyś coś takiego, czy wjeżdżaliście do Anglii promem i jechaliście z Dover do Londynu. Ja mieszkałem większość czasu tego w Londynie. Miałem takie wrażenie, że to jest taki piękny, zielony kraj. Jak przeprowadziłem się do Alicante, przenieśliśmy się do Alicante w 2017 roku, to tym bardziej ta Anglia nabrała takich zielonych kolorów, że coś niesamowitego, bo nie wiem, czy wiecie, ale wokół Alicante jest bardzo sucho. Tam bardzo mało, mało pada deszczu. I jest to taki obszar pustynny, kraj pustynny można powiedzieć. Hiszpania ma swoje piękne wybrzeża i trochę fajnych miejsc na północy, gdzie są góry, gdzie tego deszczu pada więcej. Ale większość Hiszpanii jest po prostu wyschnięta. I patrząc z perspektywy Hiszpanii, Anglia to była piękna zielona wyspa. Ale dzisiaj dotarłem tutaj z perspektywy Kostaryki. I mówię, gdzie ta zieleń? Gdzie ta zieleń? Co jest grane? Czy to nie jest tak, kochani, w naszym życiu, że czasami brakuje nam perspektywy? Wydaje nam się, że to, co robimy lub to, co widzimy, to jest wszystko, co jest. O, cały świat widzimy. Brakuje nam czasami, a można powiedzieć dość, dość często, perspektywy. Wydaje nam się, że to, co już w życiu mamy, to jest wszystko, co może nas spotkać. To jest po prostu maks. Już nie ma szans na to, żeby się gdzieś wydostać z naszej matni, z naszego miejsca, gdzie jesteśmy. Że po prostu nie da się nic zrobić.
A dzisiaj filar piąty w projekcie Odmładzanie na surowo. O, tutaj dzisiaj, tutaj trochę więcej zielonego, jakichś krzewów, ale tak naprawdę to betonowy kraj. Dzisiaj piąty filar w projekcie Odmładzanie na surowo, czyli nasze spojrzenie na świat, jak go widzimy, z jakiej perspektywy go widzimy. Jeśli ktoś mieszka w Anglii, jak ja mieszkałem tutaj w Anglii, chciałem zarabiać pieniądze, to czułem tu się świetnie, nie zwracałem uwagi na przyrodę, na to, jak tu jest. Zarabiałem pieniądze. Moja perspektywa była taka: Londyn jest wspaniałym miejscem do zarabiania pieniędzy, ponieważ ludzie mają kupę kasy, można iść zbudować im dom, można wyremontować, zapłacą i będzie super. Ale teraz, kiedy patrzę już z perspektywy tego, gdzie chciałbym mieszkać, to powiem wam tak w sekrecie, Anglii bym nie wybrał. <laughs> Nie wybrałbym. No po prostu, kiedy już mam tą perspektywę, kiedy widzę te różne rzeczy w swoim życiu, które już zobaczyłem, no Anglii już bym nie wybrał. Szczerze wam mówię. Wyjechaliśmy z Anglii, ponieważ Brexit. Ponieważ w 2017 roku Anglicy przestali nas lubić. Szybko na nowo nas pokochali, bo zobaczyli, że Polacy to taki naród, który ciężko dobrze pracuje. To po 2-3 latach generalnie zaczęli nas na nowo lubić. No bo ktoś im te domy musi remontować, tak? O tu jedna budowa, tam druga budowa. Ktoś to musi robić, no bo Anglicy nie lubią takich rzeczy. Ale czy my naprawdę musimy siedzieć w tej Anglii i zarabiać tą kasę? Powiem wam tak. Pojechałem teraz w tym momencie na Kostarykę. I pomyślałem sobie, że jakoś was tam zachęcę do przybycia. Na początku było to oczywiście podłożem do tego wszystkiego była ucieczka przed wiadomo czym. I zachęcałem was do tego, żebyście przybyli. I zobaczyli to, co ja widzę moimi oczami. Bo Kostaryka jest przecudnym krajem. Dlatego chciałem dzisiaj porozmawiać o tej perspektywie. Żebyśmy zawsze mieli jakąś perspektywę do tego, co widzimy i jak odbieramy świat. Jeśli nie masz perspektywy, to ci się wydaje, że wszystko już wiesz. Że wszystko już widziałeś. Że w zasadzie to, co oglądasz przed swoim domem, przez swoje okno, to jest cały świat. Świat wygląda zupełnie inaczej. Świat zupełnie inaczej wygląda, niż go nam przede wszystkim przedstawiają. Chciałbym was zachęcić z czasem do naszych krótkich rozmów, bo to będą krótkie rozmowy, na temat uwolnienia się z MATRIXA. Uwolnienia się z tego systemu zarabiania pieniędzy. Ja wiem, że na początek brzmi to dziwnie i trochę strasznie, Ale myślę, że na początek trzeba by było nabrać perspektywy do tego, co robimy w swoim życiu i po co żeśmy się tutaj w ogóle znaleźli. Po co idziesz do pracy? W jakim celu pracujesz od rana do nocy? Co chcesz osiągnąć? Jakie masz cele? Płacisz tylko rachunki? Może są miejsca na świecie, gdzie rachunki są dużo mniejsze. Może są miejsca na świecie, gdzie wyjrzysz przez okno, będziesz mieć lepszy widok. Może nie będziesz musiał pracować od rana do nocy. Czy myśmy do cholery jasnej przyszli na ten świat, żeby pracować od rana do nocy? W jakim celu? Żeby się utrzymać na powierzchni? Żeby zapłacić rachunki? Żeby było nas stać? Na co stać? Wszystkiego wokół jest pełno. Chciałbym z wami na ten temat porozmawiać, ale nie wiem, czy jesteście na to gotowi, bo w 2019 roku zacząłem taką serię. Chciałem wam dać 10 lekcji tego, jak ja się stałem niezależnym finansowo. Zrobiłem chyba dwa filmiki, właśnie zacząłem je w Anglii robić, to był 2019 rok, jesień. Ale nie spotkało to się z waszej strony z takim przyjemnym odbiorem, bo pomyśleliście, że chcę was czegoś uczyć, narzucać. Ja nic nie chcę nikomu narzucać. Chciałem wam tylko o tym opowiedzieć, jak stać się wolnym człowiekiem. Bo ja jestem totalnie wolnym człowiekiem od wielu, wielu lat. Totalnie wolnym człowiekiem. Robię co chcę, kiedy chcę, z kim chcę, jeśli w ogóle chcę. Ale dlatego, że nabrałem do tego całego naszego życia perspektywy. Popatrzyłem na ten świat trochę z innej perspektywy. A jaka jest twoja? Napisz mi w komentarzu. Co ci powstrzymuje przed tym, żeby się spakować i wyjechać do innego kraju? Co ci powstrzymuje przed tym, żeby zmienić swoją pracę? Co ci powstrzymuje przed tym, żeby zmienić swoje nawyki? Perspektywa. Czy ta Anglia jest faktycznie taka zielona? Mam nadzieję, że cię zaciekawiłem. Króciutkie spotkania. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu. Zrobię wam krótkie kilka rzeczy, które mi pozwoliły na to, żeby stać się totalnie wolnym człowiekiem. Wolnym człowiekiem. Myślę, że większość osób nawet tego nie rozumie. Nawet nie wie, co to jest.
Im się nie zdają sobie z tego sprawy. Tu wczoraj był na Kostaryce, dzisiaj rano w Madrycie, teraz chodzi po ulicach Londynu, za parę dni będzie w Warszawie i tak dalej, i tak dalej. Może małe rzeczy, a może i duże dla niektórych. Niektórzy może podróżują jeszcze więcej niż ja. Ale co musiało się stać w moim życiu, żebym mógł to osiągnąć? Żeby móc się uwolnić od miejsca pracy. Bo Londyn był dla mnie pięknym miejscem pracy, ale na miejscu, siedzenie na miejscu, na tych wszystkich budowach i pilnowanie tego wszystkiego. A dzisiaj budują dla nas 8 domów na Kostaryce i mnie tam nie ma. Jak to się stało? Jak to się mogło stać? To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was z Londynu. Pozdrawiam wszystkich Londyńczyków, którzy się ze mną zobaczą również w środę. A mam nadzieję, że z Wami widzę się i w niedzielę, i na Harmonii Kosmosu, i na Life Balance Congress, i na Witariadzie, i na Wibracjach, i gdziekolwiek zechcecie mnie spotkać. Trzymajcie się dzisiaj. Cieplutko. Cześć!